Pewnego razu dostałem neutrala. Tym neutralem był arsonista. Wszystko szło zgodnie z planem. Zabiłem osoby. No i wygłosowaliśmy typka, który nie był.
No, gratuluję. Krychak, masz odcinek na jakieś dziewięćdziesiąt procent.
To nie ja jestem. Kurczę, Elixon, w takim razie musisz wrócić.
To ja mam odcinek.
Aha, scam.
Chodź, Krychak. Byłem tak blisko. Dwie sekundy. Jedna. Nie!
Jest!
No i
Dobrze, Astra.
Na szczęście Among Us dał mi drugą szansę. No znowu arsonista? <laughs> O co chodzi? No oczywiście troszeczkę się zdziwiłem, że po raz drugi pod rząd, bo to była dosłownie następna runda, że dwa razy pod rząd dostałem arsonistę, no ale co, nie będę narzekał i podpalam Moila. No jak na ironię, wtedy też podpaliłem go jako pierwszego. A tymczasem Wenty, który był superem, zjadł tutaj pana Zgredka, no i dosyć szybko to ciałko zgłosili.
Co się stało?
Biedny Zgredek.
E, ogólnie po... Kto tam wbiegł? To był Ksewex czy Patrixo? Kto tam był przy tym, przy tej śmierci? Bo ogólnie ja miałam szaja, nie? Ja sobie stałam cały czas na dropshipie, żeby zobaczyć, czy kto, ktoś tam nie przybiegnie i no nie zabije.
No.
I albo Ksewex, albo Patrixo przybiegli i no nie było tepnięcia, co prawda, ale no śmierć była.
No jakiegoś tam susa mieli na Kseweksa lub Patrixa, no bo pewnie Kwas tam widział kogoś fioletowego, nie bo są fioletowi. No ale wy widzowie wiecie, że zabił Wenty, ja teraz jak to montuję wiem też, że zabił Wenty, albo oczywiście podczas rundy tego nie wiedziałem. No i jedyne co mogę robić, po prostu kontynuować podpalanie ludzi dalej, bo jako arsonista na razie nie będę nikogo wysadzał. Trzeba po prostu zobaczyć, kto będzie sus, kto nie będzie sus, ewentualnie później wywalić impostora i na końcu zrobić kabum, po prostu wygrywając. Jedyny warunek to po prostu to, że nie możemy dać się złapać i nie możemy umrzeć. Ja chyba podpaliłem tam Istniejewa? Tak, i z nim pobiegnę do specimena, a Deltoida oczywiście. No i gdy my byliśmy w specimenie, to Wenty sobie tutaj krążył i zabił pana gołębia. A, no i padło zgłoszenie innych ciał.
Mm, bomber jest.
Dobra, Wojtek Karmy, biegasz do laboratorium, ciała tam padły, wytłumacz się.
Ale ja, ale ja przecież nie, nie widziałem tych ciał. Poza tym było ciemno.
On był w labie później niż padły ciała.
Jest jakaś racja, widziałem, jak się kręci ta trójka. Moi, to ty się z nimi kręciłeś, halo, moi, co, gdzie oni są?
Ja? A ja tam się chwilę z nimi pokręciłem i ja potem do górnej do po prostu poszedłem.
Kręciłeś się z nimi.
Oni... No mi, się, mi pasuje ta wersja z bomberem, co mówił Matej, no. Bomba tam poszła.
Ale
No to kto inny mógł bombę podłożyć?
Ja, ja wchodziłem.
No ty mogłeś podłożyć tą bombę, przybiegłeś do nas, bo patrzyłeś na nas i uciekłeś.
Tak, i oczywiście, no jasne.
Znaczy dobra, czy są na, na nich jakieś dowody? Tak całkiem serio?
E,
Nie.
No dosłownie.
ogólnie rzeczywiście padło kilka trupów w jednym momencie. Polak mówi prawdę i mówi prawdę, że to padło w labie.
No ja mogę ci powiedzieć, że jeżeli bomba tam faktycznie była, no to Polak do nas podbiegł i od razu odbiegł.
Dobra, okej. Wojtek nie, bo timing się nie zgadza, Mojdo się z nimi kręci, padły trzy ciała, tak jedno po drugim, to był Warlock, nie bomber.
Więc ty mogłeś tą bombę dać. No ale ty bombę tam dałeś. Zapamiętaj, jeżeli chcecie mnie wywalać, spoko.
I wróciłbym i ciebie bym wrobił, no oczywiście.
Nie
Bym
Polak bombę.
wiem. Nie,
ja nie wiem, Mojdo, co ty
Ja dam
najpierw
gadasz.
e,
Na, na, na to.
Najpierw Polak mówi, że to jest Wojtek, później, że Mojla, ja się pogubiłam.
Bo timing się nie zgadzał, a może się zapomniałem, że Mojo się z nim kręcił.
Różne
Myślałem, że on też
No sorry,
sprawy.
pomyliłem się i tak.
timing się nie zgadzał, wiecie jak to jest.
Ale te ciało ma z pięć.
No wiecie jak to jest.
No timing się nie zgadzał niestety, no i to nie mógł być Wojtuś i teraz podejrzany jest Mojlo. No w tej rundzie pobiegnę sobie do elektryka, żeby podpalić potencjalnie osoby, bo tutaj jak widzicie dużo osób biegnie. Ja nie wiedziałem w sumie, czy na pewno będzie Mojlo, tym bardziej, że Wenty, no Wenty nie wiedziałem totalnie, że on będzie impostorem później. Ale no Polak coś tutaj kombinował ewidentnie, bo on powiedział, że to jest Mojlo i Mojlo ewidentnie mówił, że to jest Polak, jakby nie chcąc się wybronić, że on tego nie zrobił, tylko zwalając winę właśnie na Polaka. Ja go tutaj podpaliłem, tam biegnął, istnieje, widzieliśmy i nagle Polak zabija Mojlo i ja to ciałko od razu zgłaszam.
Ojlo nie żyje.
Ups.
Ja mówiłem, ja, ja mówiłem.
A, tak, wait, kurde.
A no tak, Bates. To jest taki...
Aha, Elixon, Bates, to zgłosiłeś.
W, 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 w ofisie i nic nie wiem.
Ej, Elixon, bo jest taka sprawa, nie?
No.
Że ja go przed chwilą widziałam, to ciałko ma z sekundę, dwie sekundy.
Eee, dobra, Polak, ja to muszę powiedzieć.
Dwie, cztery
Chodzi Mojlo...
E, ja biegłem z Polakiem i Mojlo się wywalił. Ale uwierz mi, Kwas, że Mojla nie tknąłem teraz.
Okej, no to kto tknął?
Dawaj, dawaj coś pod zapas, Elixon.
Mm, no już udzieliłem wszystkich informacji.
Dawaj, nie wiem. Udzielić wszystkiego, już nic nie powiem więcej.
No co ty mówisz, Wenty?
Ej, ale szczerze, ja nie sądzę, żeby to był szeryf.
<laughs> Szeryfem są.
No tak, wbiłbym się neutralem w impostora, żeby mieć trudniejszą robotę.
A.
To ma sens.
Ale nie, nie chodzi mi o to, że ty
No, ja tak robię.
Logic.
nawet. Bo ty powiedziałeś z
No, no to
Ludzik mówi.
kim...
o co ci chodzi?
No, powiedziałeś, z kim szedłeś.
Może skończę to bezsensowną bijatykę się.
No tak ewentualnie mogę powiedzieć, że to Polak zabił, no ale no skoro chcesz tak dokładnie.
Nie wiem, pogubiłam się w tej grze.
Dzięki Wenty i Kwas.
Nie dotykaj.
Ej, akurat ja skipnęłam.
Dzięki Wenty i, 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 i ktoś.
Ale nie. Eventy, bo ja mam alter ego.
Polecam się na przyszłość.
Wenty i Mojlo. Wiem, Mojlo nie żyje.
Okej, i teraz czemu nie powiedziałem bezpośrednio, że Polak zabił Mojla? No po pierwsze, że to byłoby zbyt oczywiste, żeby, że ten, że on byłby szeryfem. No i teoretycznie nie powinienem się przejmować jakimś tam szeryfem, ale szeryf bądź co bądź może mi się przydać, bo gdybym nie miał podpalonego impostora, to szeryf może go fajnie zabić. No i dodatkowo fajnie mieć takie, wiecie, miejsce u szeryfa, że on raczej myśli, że ty jesteś dobry, co nie? I tutaj sobie stał w storage'u Wenty, on nagle po prostu zniknął, trochę się tutaj zdziwiłem.
Co on robi?
I biegnę do laba i tu jest kwas. Mi trochę ją minąłem, więc nie udało mi się jej podpalić. Jak widzieliście, ona umarła, bo zabił ją Wenty, który był superem. Ja początkowo tego nie zauważyłem i dopiero po chwili tutaj przyszedłem, rozglądałem się i to ciałko zgłosiłem.
Ej, bo jakoś tak ludzie lubią ginąć przy mnie.
Jak ostatnio ja zabijałem na oczach, Elixon, coś chcesz tam sugerować?
Jakby Pestilence.
Eee, no, to <laughs> generalnie wchodzę do laba, kwas sobie robi odkliknięcie. Biegnę w głąb laba, po chwili się cofam, kwas nie żyje.
Serio?
Z czystej pewności bym cię wywalił, bo możesz być Pestilencem, jak mam.
Jak jestem pestilencem, no co ty gadasz?
<laughs> Ja dosłownie, Elixon przez ci
Nie, ja bym to skipnął.
Nie głosuj na mnie. Nic nie zrobiłem, naprawdę.
I to? A w sumie kile idą pojedynczo.
Zrobiłeś, egzystujesz.
Nie no, zostawcie tego, zostawcie tego Blixa.
No i ale nie macie żadnego dowodu, a chce się mnie wywalać, bo tak.
No. Słuchajcie, słuchajcie.
No nie mam, ale będzie zabawnie.
Nie jest Pestilensem, bo nie dostałem powiadomienia, że mnie dotknął.
Dzięki.
Czemu na mnie jest wołt?
Ja się was boję, naprawdę.
I też od, też od, też od Eliksona na mnie wołt.
Ja oddałem swój głos na yy, Wentego.
Dzięki, Lewy.
No generalnie mnie tutaj oskarżali z jakiegoś powodu, nie wiem czemu, podejrzewali u mnie jakiegoś pestilensa, gdy totalnie nic nie zrobiłem, ale no cóż, na szczęście mnie nie wygłosowali i po prostu gramy dalej. Plan na tą rundę był taki, żeby podpalić jak najwięcej osób, bo na razie mam tylko dwie podpalone, a no jednak te osoby trzeba w końcu będzie zabić, więc tak będę robił. Na tym panelu jest Krychak, jak już wcześniej podpaliłem i za chwilkę przyjdzie do nas Wojtuś i go również podpalę, przypł właśnie i też zostaje podpalony, tak. I za chwilę Wojtuś biegnie w górę, Deltoidea wyszedł z gry, czy tam go wywaliło, co dosyć dobre, dobrą dla mnie jest rzeczą, bo on mnie oskarżał. A, no i Wojtuś nagle nie żyje.
To jest bardzo ważna sytuacja.
No nie no, Wentyl, no.
Bo to jest bardzo ważna sytuacja. Bo muszę coś wyznać bardzo ważnego.
No, wybiegałeś centralnie od tego trupa, no.
Że się odnosiło.
Stałem na Vitalsa i wiem po timingu ciała, że ty to zabiłeś. Bo zdążyłeś dobiec w tym czasie do połowy Office'a, bo ciało jest na lewym wejściu do Office'a.
Matej mówi prawdę, no bo Wenty faktycznie tego Wojtka zabił.
Um,
I to nie jest Blixon Elixon, bo Blixon Elixon e, wybiegał z admina, czy tam specimena, więc to jest Wentyl Among.
ale nie, to nie jest
No to Wentyl among.
Mimo to jest skip.
Nie no i teraz będzie...
Co my robimy u Matej?
No totalnie, tak się czuję.
No co wy robicie? No miałem w tą grę wygrać już.
Użyłem tutaj słów u Mateja, bo on mega często mówi coś takiego, że no ale co wy robicie? Takim specjalnym głosem, wiecie? I dlatego też tutaj tak powiedziałem, no bo czemu nie? Ale no są też rzeczy ważniejsze, jak na przykład ta runda i może wypadałoby ją wygrać, bo naprawdę jest bardzo dobra i po prostu jest idealny potencjał, żeby to wygrać. Jaki jest plan na tą właśnie rundę? Skoro Polak jest szeryfem, to może zabić Wentego. Wenty nie jest podpalony, przez co nie będę musiał się przejmować te, tym, czy on umrze, czy nie, w tym moim podpaleniu, bo po prostu Polak już go zabije. Podpaliłem tu jeszcze przy okazji Dewego i po prostu jak Polak zabije Wentego, to ja zabiję wszystkich innych, wysadzając, bo jest też Krychak podpalony i wtedy powinienem po prostu wygrać. My teraz biegniemy pomału w stronę elektryka i przenieśmy się już właśnie tam. Oni naprawiają światło, a Wenty wchodzi do elektryka i wszystko dzieje się tak, jak zaplanowałem. Kaboom!
Aha!
Co tam się stało?
A.
Jest!
Aha.
Jest!
Plan wyszedł idealnie. Dokładnie tak jak chciałem, Polak zabił Wentego, a ja wysadziłem resztę. I w końcu wygrałem tym Arsonistą, tak już oficjalnie chyba, bo nie wiem, czy był taki fajny filmik z Arsonistą u mnie na kanale. No w końcu się udało i jest odcinek z tej roli. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. Możecie też zostawić subika, wpadajcie do innych osób z ekipy na ich kanały, wpadajcie na inne moje filmy. No i do następnych odcineczków. Pa, pa i do zobaczenia.